Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kosić. Dzisiaj jest trzynastego sierpnia, wtorek. Mówię, jak nie zapominam daty, to mówię, bo czasami zapomnę, wiecie jak jest. Będziemy ciąć na dwa ciągniki, ja tą, dziadek tamtą. Chyba, chyba że dziadek zdąży ściąć, bo ja tutaj, o, tutaj będę ciął z tyłu, tutaj o, za garażem właśnie, bo ciągnikiem jest to tym ciasno i dużą kosiarką, więc będę na jeden ciął. Dobra. Zobaczymy, jak odpali po dłuższym przestoju, ale lato to powinien palić dobrze. Pali, myślałem, że będzie problem. Dobra. Widzimy się za chwilę. Ciasno. Wiecie jak jest. No i dziadek już powoli rusza, a wałek musi włączyć, bo wiadomo, sześćdziesiątka. sześćdziesiątka wiadomo, trzeba wałek włączyć, bo jest z pompą, żeby można było ciąć. I będzie tyłem jechał. Eee! Czekajcie. Dziadek już pojechał. Ja akurat byłem po wałek se przygotować, chyba powinien być dobry, ale to zobaczymy. I palimy małego. Jedziemy, sprawdzimy olej. Paliwo to jest, bolałem. Wczoraj? Wczoraj chyba, tak, wczoraj go tankowałem na stacji. Oleju ma, ale już niedużo by trzeba. Trzeba będzie, jak to się nazywa? Belkę wyciągnąć. Niepotrzebna. Yy, trzeba będzie nalać już następnym razem, bo już widzę, że ruski też dobrze pali. Mówię, jak zdążę, to ale powinienem zdążyć, bo tutaj mówię, za cielakami muszę za przyciąć. Tak zdążę, to jeszcze jak to się nazywa, pojadę mu pomóc. I będziemy ciąć. No dobra, bo ja tu muszę se yy, przerzucić na polowe. Widzimy się, jak będziemy tam ciąć, albo już na paśliku, na dwa. No dobra, pomału jedziemy. Kosiarka polska przypinta. Metr sześćdziesiąt pięć. Dziadek pojechał z Tomaszem ciąć. Ja jadę tutaj za ten, jak mówiłem. Potem dojadę do dziadka, będzie szybciej na dwa. Moment i obgolimy szyby, kurde, już pomazane. E? Idzie łogień. Widać, abym przybliżył zdjęcie, to trawa tam jest, no nie jest cicha, tak mi się wydaje, zależy miejsca, są gorsze i lepsze, no. No dobra, widzimy się potem.
No i tutaj ścięte nic nie nagrywałem, bo ciężko zakręcić i w ogóle. Jak widzicie, ładna już była trawa. Jadę właśnie zaraz do dziadka, idę się napić. O, cielaki jak cielaki, coraz większe rosną, ale byczek wam powiem, że jest gruby i licho skacze i chyba nic z tego nie będzie z zacielenia. Ale to zobaczymy za rok. No, kobyła co też chodzi. No, gada, wita się z widzami też, no siema, siema. Dobra, idę na coś wypić, jedziemy. No i kosimy na dwa, dziadek już trochę ściął, niedużo zostało. Ale mówię mu trochę pomogę. Jest taka zła trawa, z pięć może będzie pięć i trochę. Ja tam nie docinam już krótko to. O, bo powiem, że trzecia i, i nie gorsza. No i dziadka już mam. A już trwa ta trawa, to mówię, trzeba ściąć. Trzeba chyba mocniejszy bieg włączyć, bo dziadka z pytaniem, a kosiarka już mi stanęła. A wy jak tam, też trawy trzecie kosicie już? Bo u nas już trzeci raz, tam czwarty rośnie górka i siewka. Dajcie znać w komentarzach.
Wracamy już na dwa ciągniki, skończyliśmy. Jak widać, dziadkowi biegi się poblokowały. Niestety nic te młodziki nie dały. Dajcie znać, będziemy chyba raczej jutro albo poniedzieli rozbierać, zobaczymy. I w skrzyni są te łodziki, czy jak to, to, to się nazywa, to się tak przesuwa. To to chyba jest do wymiany, no nie wiem, zobaczymy. Jak rozbierzemy, to zobaczymy, jak da radę, to filmik będzie z tego. Jeśli nie, no to, to nie, to coś tam wam powiem, co było, czy jak tam, bo nie wiem, czy będziemy to z kolegą robić, czy mechanik będzie to robił, no to zobaczymy, jak to właśnie będzie. Kosiarki złożyliśmy, jedną i drugą. Lepiej się prowadzi, a tutaj blisko to moment. A trzeba to zrobić, bo wam powiem, moment i zaraz zablokuję, ona to sprzęglić i ciągnik nie leci, no i nic to nie daje. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba, z cięcia trawy. A co dalej, to zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!